Było trochę rakowe, nie powiem, że nie, ale żyje, więc jest git. O co? Przecież...
Fajna gra.
Warzone zostało nawiedzone. Super, turbo dobry event. Pojawił się w grze. I nowy pistolet maszynowy. Z racji, że event jest w sumie...
Ten sam co rok temu.
Tylko zamiast pomarańczowego jest niebieski i zamiast zombie są duchy. I zamiast granatu gazowego mamy teleportację. Jakby no okej, no jest event, nie? Ale co ważniejsze, został wprowadzony nowy pistolet maszynowy, który już został okrzyknięty chyba w miarę dobrym. Także ja na razie go tylko odblokowałem, dlatego jest jeszcze nie wylewelowany. Zobaczymy, jak się nim gra po prostu na stoku i tyle. Co ciekawe, już na True Game Data zostały wszystkie jego statystyki zawarte, więc zerknijmy i Lapa fioletowy w klatkę piersiową naprawdę porządnie, jest wolniejszy tylko od MP5, która do 11 metrów będzie miała lepsze te czasy zabicia, ale druga sprawa, że zasięg ma dosyć średni, bo tak jak AK74U, Bullfrog mają około 14-13 metrów i inne pistolety maszynowe, które no, nie konkurują z OTS-em czy MP5 właśnie mają te większe zasięgi, tak Lapa jest gdzieś pomiędzy. Zobaczmy jeszcze w głowę, jak to wygląda. I tutaj jest w sumie bardzo ciekawa sytuacja, bo Lapa ma spadek obrażeń w klatkę piersiową na 11 metrach, ale nie ma spadku obrażeń w głowę, więc to sprawia, że jest taką hybrydą wśród pistoletów maszynowych. Co ciekawe, w szyję ma bardzo krótkie czasy zabicia, dokładnie takie same jak AK74U. Więc jeżeli celownik mechaniczny Lapy jest odpowiednio wypośrodkowany, co od razu sprawdzę, żeby się upewnić, to będzie znaczyło, że chyba jest i tak bardzo dobrym wyborem, nawet pomimo tego spadku obrażeń wczesnego i będzie naprawdę bardzo dobrym pistoletem maszynowym. Zobaczmy jeszcze na movement, jak to wygląda w tym segmencie i Lapa bardzo dobrze wygląda, wręcz 3,38 metra na sekundę bez żadnego zestawu, to jest prędkość, którą osiąga na przykład AK czy Bullfrog z dodatkami. MP5 ma chyba 3,50, jeżeli się nie mylę, coś koło tego, OTS ma 3,80, więc bardzo możliwe, że to będzie poziom OTS-a. Jeszcze dodam na szybko OTS-a, żeby sprawdzić, jak wygląda. I tak ma identyczną prędkość ruchu jak OTS, także ta Lapa będzie chyba nową metą generalnie. No chyba że oczywiście statystyki Lapy są jakimś tam po prostu placeholderem, bo być może tak jest, ale to zobaczymy. Okej, i sprawdźmy na początek. 30 naboi w magazynku, odrzut na prawo idzie, nie jest duży.
Tak, jest bardzo do ogarnięcia. Jeszcze z tłumikiem pewnie będzie to trochę lepiej wyglądało, więc to jak na razie jest ok. Zobaczymy.
Any more mam?
Tam był jeszcze jeden chłop, kurde, nie chcę podchodzić do sklepu za bardzo, dopóki go nie zabiję. Ale chyba nie mam wyjścia. A tam był. No dobra, okej. Czy ja się swoim flashem jeszcze ogłuszyłem? No dobra, przykre trochę. Mam zrzut. Mam tego typa tu na górze. Tego snajpera pewnie jeszcze. Chociaż on mógł mnie też zlutować. Tak, oni się tam strzelają, więc trzeba tam lecieć na szybkości. Wezmę rzeczy tego chłopa stąd. O ile on nie wziął swoich. A, to znowu ten snajper. No, jestem w dupie trochę. Okej, nie wiem, co zrobił. Jakiś głąb. Głąbowaty. Jakiś głąb głąbowaty, autentycznie. Okej, mi pasuje, nie mówię nie. Okej, Advanced UAV. Jest jeden chłop tutaj na sklepie, więc bym go sobie zrobił. Spróbował przynajmniej, tylko że on ucieka już. Mam samochód, mam też zlecenie, ale nie zdążę zlecenia wziąć. Chyba żebym chłopa zostawił, ale no, zróbmy to. Próbuję wziąć zlecenie jeszcze. <clears throat> Zobaczymy, czy to w ogóle możliwe. Możliwe, jak najbardziej. Cieszę się. I chłopa dostaje tutaj, lotnik, ale chyba go sobie oleję. Wyjadę tym suwem. Trochę maski szkoda, ale trudno. Nie można mieć wszystkiego w życiu. On chyba poleciał w ogóle dalej. A, tylko zrzutu też nie wezmę. <gasps> Beka ze mnie. Strefa mi się kończy. O nie, nie wezmę zrzutu. Nie zdążę, za cholerę. Musiał jechać na koło. Kurde, jaka szkoda. Znaczy typa po drodze zgarnę, ale to nie tak miało być. Chociaż no jest szansa, jest szansa, słuchajcie. Niewielka, bo niewielka, ale jest. Chłop jest trochę w kropce. A, tylko że ja też jestem w kropce, bo nagle chłop się, kurde, stamtąd respi. Dobra, na szczęście nie ogarnął za bardzo. No nie, on strzela do mnie. Czy on jest na górze? No nie wezmę zrzutu. Dupa. No co za frajer, no. Brodaty. Został tam. Co za kutabaniarz. No dobra, beka z ciebie, typie, no.
A, nie spodziewałeś się, że tędy wybiegnę, co? <laughs> Oh yeah, boy, oh yeah, boy. Mogę sobie drugi zrzut zrobić w sumie, ale czy ja go potrzebuję? W sumie to M2 jest spoko. Wolę chyba mimo wszystko, wiecie, kurde, MG82, tak szczerze. Ale nie, tu wezmę Fina, o. Fina mogę wziąć. Fina mogę wziąć, więc weźmy Fina. Jak się okazuje, ten Fin jest naprawdę porządną bronią, więc pajsiwo, pajsiwo i Dead Silence zawsze w cenie. Tutaj już chyba nikogo nie powinno być, bo żem tutaj długo zamarudził. Tylko problem jest taki, że też tym rowerem to kurde, ja sobie mogę jeździć, nie? On jest dosyć średnim transportem, ale nie mam nic lepszego, więc... Ale akurat jeżeli o rowera chodzi, to jak się jedzie tyłem, to ma się całkiem niezłą osłonę. Rower jest co prawda mniej wytrzymały od innych pojazdów, ale tak jak mówię, jak się jedzie tyłem, to ma się całkiem, całkiem niezłą ochronę, więc zróbmy to. Chłop pewnie będzie szedł gdzieś na górki, więc ja pojadę tędy, nie będę się tam kurde klepał z nim po domkach. Chociaż on wygląda tak, jakby był na openie, albo to lotnik jest. Może być lotnik w sumie. Albo jedzie rowerem, okej. No, nie widać go oczywiście na BSP. Za prosto by było. Kurde, nie wiem, czy dobrze robię. Nie powinienem tego robić. Tego, co teraz robię. Przecież no może chłop nie ogarnie. Mała to szansa, ale może. No i dupa, i nie ma go. Wyszedł z gry. Nie ma to nie ma, no po co drążyć. BSP nikogo tutaj nie widziało. Bieda straszna, kurde, no. O, siema. O wow, ale klepie mocno. Dobrze wiedzieć, że jest na dachu. Przydasz się, Kewiku. Bo jak jest na dachu, może stąd będę miał łatwiejszy kąt? A, o ile mnie on pierwszy nie zauważy. Wow, z czego ty prujesz, chłopie? Z czego ty niby prułeś w ten sposób? Z Milano?
Co? Przepraszam, jakim cudem mając 200 milisekund, czy nawet więcej, bo to chyba było powyżej 18 metrów, ale załóżmy, że przed 18 metrami. 540, 680, halo, 140 milisekund, głowa, tutaj trochę gorzej, ale nadal lepiej, szyja, halo? Nie rozumiem.